Czy zastanawialiście się nad tym, czy można samemu zbudować pompę ciepła? Tak, można. Czy warto? To zależy. Mam nadzieję, że seria filmików, które Wam przedstawię na tym kanale, przekonają Was do tego, że warto taki zabieg zrobić i że jest to opłacalne. Dzięki temu możemy oszczędzić sporo pieniędzy, dostając bardzo dobrze działające źródło ciepła za cenę, powiedzmy, zwykłego kotła gazowego. Na co zwrócić uwagę, wybierając klimatyzator, który będziemy chcieli przerobić na pompę ciepła? Są trzy kluczowe elementy. Przede wszystkim sprężarka, a także czy zaworem dławiącym w tym wypadku jest kapilara, termostatyczny zawór rozprężny czy elektroniczny zawór rozprężny, a także wielkość wymiennika zewnętrznego zwanego parownikiem. Jakie modele klimatyzatorów nadają się na przeróbkę? Na rynku jest tak dużo różnych firm, że ciężko na dobrą sprawę powiedzieć, który z nich nadaje się najbardziej. Sporo też zależy od tego, jak wygląda układ ogrzewania w domu. Sporo również zależy od budżetu. Osoby, które mają więcej pieniędzy na ten cel, mogą celować w jednostki typu Arctic, firm, firm Toshiba czy Daikin. Natomiast w budżetowych projektach warto zwrócić uwagę na klimatyzatory Gree bądź Haier czy Heiko, który de facto jest klonem Haiera. Wspomniałem jakiś czas temu na temat elementów dławiących. W budżetowych klimatyzatorach najczęściej występuje kapilara, natomiast w tych lepszych elektroniczny zawór rozprężny. Wybierając klimatyzator pod przeróbkę, warto wybrać taki, który posiada właśnie elektroniczny zawór rozprężny. Dzięki temu mamy pewność tego, że nasza pompa ciepła będzie pracować możliwie wydajnie również w niskich temperaturach. Stosując klimatyzator z kapilarą, niestety możemy spotkać się z tym, że wraz ze spadkiem temperatury bardzo mocno spadnie również wydajność naszego urządzenia. Przy elektronicznych zaworach rozprężnych granica, do której klimatyzator przerobiony na pompę ciepła działa efektywnie, przesuwa się bliżej ujemnych temperatur. Jeżeli natomiast chodzi o sam wymiennik ciepła zewnętrzny, warto zwrócić uwagę, żeby miał możliwie jak najwięcej rzędów. Najczęściej popularne są dwurzędowe jednostki, ale zdarzają się również trzyrzędowe. Jest tak chociażby w przypadku klimatyzatora Gree Amber Prestige, który ma właśnie trzy rzędy.
Co nam daje większa ilość rzędów w tym wymienniku? To, że wymiennik taki posiada większą powierzchnię wymiany, dzięki temu możemy pobrać efektywniej więcej energii z otoczenia. Ostatnim z kluczowych elementów jest kompresor. Tutaj w klimatyzatorach takich użytku, do użytku domowego zazwyczaj jest sprężarka jednostopniowa. Natomiast zdarzają się kompresory tak zwane twin rotary, które dzięki dwóm wirnikom na osi są w stanie sprężyć gaz efektywniej niż te podstawowe jednostki. Jeżeli macie jakieś pytania co do rekomendowanej marki czy egzemplarza, który nada się na przeróbkę pompy ciepła, zadajcie takie pytanie w komentarzu. Postaram się Wam nakreślić, jakie dokładnie modele warto kupić w danym momencie. Teraz może kilka za i przeciw na temat samej przeróbki klimatyzatora na pompę ciepła. Na początek zalety. Przede wszystkim cena. Budując samemu pompę ciepła jesteśmy w stanie oszczędzić prawdopodobnie około połowy ceny, którą należy zapłacić za jednostkę typu split. Budując taką pompę samemu, znamy ją od podszewki. Dzięki temu wiemy, jak ją serwisować, jak naprawiać jakieś błędy i wykonywać cykliczne czyszczenia, by nasza pompa ciepła efektywnie pracowała przez cały swój czas. Co do minusów. W pewnym momencie budowa pompy ciepła na bazie dobrego klimatyzatora wyposażonego w dodatkowe urządzenia dobrej jakości może zrównać się z gotowym monoblokiem od Chińczyka. Kolejnym minusem jest to, że przerabiając klimatyzator na pompę ciepła tracimy wszelaką gwarancję, ponieważ jest to ingerencja w układ chłodniczy. Dlatego też należy mieć to na uwadze, że w przypadku rozszczelnienia układu i zalania sprężarki nie uzyskamy naprawy gwarancyjnej, ponieważ klimatyzator w normalnym użytkowaniu nie ma możliwości zostać zalanym przez wodę. Chcąc zbudować pompę ciepła z klimatyzatora, należy również posiadać uprawnienia F-gazowe, ponieważ bez tych uprawnień nie jesteśmy w stanie pracować z czynnikiem R trzydzieści dwa czy R czterysta dziesięć A, które są szkodliwe dla środowiska.
Dodatkowo też, aby w pełni taką pompę ciepła zbudować, wymagane są odpowiednie narzędzia typu pompa próżniowa, manometry, kielicharka. Sumarycznie wyjdzie tych sprzętów za około dwa tysiące, więc albo wypożyczymy je od kogoś, albo musimy zainwestować. Można ewentualnie posiłkować się pomocą kogoś, który, kogoś, kto zajmuje się montażem klimatyzatorów. Wtedy po prostu zapłacimy mu za usługę, która będzie polegać na podłączeniu wszystkiego i, i sprawdzeniu, czy wszystko jest w porządku. Reasumując, czy warto samemu zbudować pompę ciepła? Moim zdaniem tak, szczególnie jeżeli Ty, jako inwestor w swoim domu, masz na tyle wiedzy mechanicznej, by być w stanie poskładać te klocki w całość i nie boisz się wyzwań i chcesz czegoś się nauczyć. Jeśli jednak chcesz posiadać pompę ciepła, ale nie płacić za nią czterdziestu tysięcy, ani też nie bawić się w wszelkie te prace, o których wspomnę w kolejnych filmach, rozważ montaż pompy typu monoblok, niekoniecznie jakiejś firmy mocno rozreklamowanej na rynku urządzeń grzewczych, tylko tak zwanego Chińczyka, którego za około dziesięć dwanaście tysięcy jesteś w stanie kupić w hurtowni i zamontować sam bądź za pomocą hydraulika, bo wtedy nie są wymagane dodatkowe uprawnienia. To tyle, jeżeli chodzi o ten pierwszy pilotażowy odcinek na temat pompy ciepła. W kolejnym postaram się przejść troszkę do praktyki i pokazać Wam, jak taka pompa ciepła działa w moim domu. Cześć!